Ok, będziemy tylko potrzebować czterech narzędzi, żeby wyczyścić porządnie nasz piekarnik. Będziemy potrzebować sprayu do piekarnika. W dzisiejszym filmiku będziemy używać mister Muscle sprayu do piekarnika, przeznaczonego specjalnie, jak tutaj widzicie. Będziemy potrzebować jakiś gąbek. Polecam ten. To są gąbki takie bardziej, e, które mogą właśnie wyskrobać nasz tłuszcz. Będziemy potrzebować też scrapera, czyli skrobaczki takiej metalowej. Ta jest bardzo, bardzo tania, zakupiłam ją na Amazonie. Jeżeli chcecie link, dajcie znać. I folię spożywczą. Oczywiście będziemy potrzebować też rękawiczki, najlepiej takie dłuższe rękawiczki. Jak tutaj. Ok, pierwszą rzecz, jaką musimy zrobić, to wyciągnąć wszystkie nasze półki tutaj metalowe. Ok, teraz musimy wyciągnąć półki poboczne, czyli te metalowe. I tą zdejmiemy. Jak widzicie, są na cztery śrubki. Odkręcimy koło wiatraku i też zdejmiemy tą, żeby umyć. Jak widzicie, są bardzo brudne boki też i można je lekko ściągnąć. Tutaj też jest bardzo brudna i nasza szyba też jest niestety brudna, jak widzicie. Jeszcze zebraliśmy z grubsza takie e, większe brudy tutaj, jak widzicie. Teraz odkręcamy śrubki na końcu wiatraka, cztery po dwóch, po każdej stronie, dwie na górze, dwie na dole. I też musimy ją umyć, tą część. Nasz kotek je
What is it?
w międzyczasie, jak nasz piekarnik się będzie czyścił.
I'll, I'll have a look now. Let me just do this for you. Mum.
Ok, mamy teraz ściągnięty tutaj fan. Boki mamy ściągnięte. Widzicie tutaj, jak brudny jest ten piekarnik. Główną część piekarnika, drugą część poboczną i nasze szkło tutaj też jest bardzo, bardzo brudne. Co teraz będziemy musieli zrobić, to potrząsnąć nasz mister Muscle, czyli nasz spray do piekarników. Pokryjemy tutaj dolną część, boki porządnie i szkło. I zostawimy na całą noc. Przykryjemy folią i zostawimy na całą noc. Przykrywamy folią dlatego, żeby właśnie nie wysychał spray.
Ok, e, już mamy to przykryte. Następnym krokiem będzie przykrycie to folią e, spożywczą, żeby nie wysychał nasz spray do piekarnika i zajmiemy się tutaj szkłem zaraz. Mamy teraz naszą folię i będziemy ją kłaść tak samo jak na blaszkę do pieczenia, po trochu, po kawałku, żeby całość powierzchnię przykryć. Dokładnie tak zrobimy też z bokami. Ok, już przykryliśmy folią e, cały dół i teraz to samo zrobimy z bokami. Jak tutaj widzicie, od brzegu do brzegu. Ok, jak widzicie, pokryliśmy naszym sprayem do piekarnika, do mycia piekarnika. Cały piekarnik, porządną taką warstwę, bo ten piekarnik był naprawdę brudny, jak widzieliście na początku tego filmiku. I przykryliśmy każdą część folią. Ja takie trzy kawałki na jeden kładam, żeby każdą część pokryć dobrze. I boki tak samo. I teraz to samo zrobimy z naszą szybą do piekarnika. Jak widzicie, jest naprawdę też brudna. I pokryjemy ją, pierwsze zesprejujemy ją, a potem będziemy nakładać folię spożywczą na wierzch. Jak widzicie, tą część tutaj też zesprejowałam i przykryłam folią.
Ok, nasz piekarnik jest porządnie zesprejowany, bo był bardzo, bardzo brudny. Więc tak to wygląda. Ok, em, niestety nagrywam tak, że jedną ręką muszę trzymać aparat, a drugą em, mogę tylko em, robić coś, więc e, pokażę Wam, że już zrobiłam właśnie wszystko folią, jest obklejone dookoła. Em, cała ta powierzchnia. Tutaj mamy teraz cały piekarnik już zrobiony. Em, I teraz zostawiamy to na całą noc najlepiej i zobaczymy się jutro, jak już będzie się coś działo. Ok, to jest nasz piekarnik następnego dnia. Jak widzicie, już jest rano. E, nic tutaj nie ruszałam tej folii, jest tak jak była. I jak widzicie, już samo e, ten płyn do piekarnika wyczyścił nam piekarnik. Zaraz zdejmiemy tą folię i zobaczymy, jak to wygląda w środku, ale widzicie, ten cały brud e, jest właśnie, unosi się na tej folii. Jak widzicie tutaj i tutaj. Także będziemy ściągać folię i będziemy czyścić piekarnik. Ok, mamy nasze rękawiczki. Ja używam takich dłuższych, żeby nic nie chlapało i będziemy ściągać naszą folię. Ok, będziemy teraz ściągać naszą folię. Zaczniemy tutaj i powoli ściągniemy całość. Ok, teraz będziemy potrzebować dwóch rzeczy. Będziemy potrzebować gąbki, a to muszą być takie gąbki lepsze, bardziej takie skrobaki, czyli taki na większy brud. I to polecam bardzo tą. I będziemy potrzebować takiego skrobaka metalowego do piekarnika. Jeżeli ten skrobak jest używany, um, ja zapłaciłam za niego jakiegoś funta z czegoś, funta z czymś i kupiłam go na Amazonie. I tak on wygląda.
Ok, będziemy używać e, drapaka takiego metalowego. Tego zakupiłam, tak jak mówiłam, na Amazonie i kosztował jakieś funta z czymś. E, jeżeli używacie właśnie metalowego scrapera e, dobrze, właściwie, czyli pod ukosem, to nie powinno nic zadrapań żadnych być i będziecie na pewno mogli usunąć takie grubsze jakieś brudy tutaj, szczególnie w tej części, jeżeli będą. E, także to na pewno nam pomoże, a jest bardzo tanie. Ok, namoczyliśmy naszą gąbkę i teraz będziemy wycierać i zobaczymy, co jest pod spodem. Ok, wyczyścimy tylko gąbką na razie i teraz po prostu przetrzemy ją ręcznikiem, żeby zobaczyć, czy, czy jest coś tutaj jeszcze zostało. Ok, w moim piekarniku mamy takie coś po bokach, że mogę to ściągnąć po dwóch stronach i jak widzicie, wyjmę tą szybę, żeby mogło myć z tej strony. I umyję ją zwykłym e, do mycia szyb, żeby po prostu z tej strony była też umyta. Ok, teraz do mycia szyb użyłam mister Muscle też, tego Streak Free Shine z octem. Ten jest dodatkiem octu, więc ten jest najlepszy, mogę polecić. Więc umyliśmy tutaj tą szybę i w środku. Jak widzicie, jest naprawdę czysta. I teraz zajmiemy się środkiem tutaj, najbardziej brudnym. Ok, nasze szkło w piekarniku już jest czyściutkie. Teraz przechodzimy tutaj do piekarnika wnętrza i papierem będziemy wypchamy ten brud tutaj. Oczywiście to jest, zesprejowaliśmy tutaj sprayem do piekarnika i to było zostawione na całą noc, więc teraz aby przetrzemy to.
Ok, teraz potrzebujemy zwykłą gąbkę i co będziemy robić, to po prostu um, zmyjemy wszystko, co możemy tutaj, żeby zobaczyć, co jest pod spodem i jak dobrze zadziałał nasz spray do piekarnika. Więc użyjemy zwykłej gąbki w tej chwili i wszystko zmyję. Bo jest bardzo tutaj brudne wszystko takie klejące. Będę używać też papieru toaletowego, żeby to zetrzeć, żeby zobaczyć, co jest właśnie, co zostało mi tutaj, żeby zeskrobywać. Także łatwiej takie coś właśnie papierem przetrzeć i wyrzucić. I będziemy używać tego skrobaka metalowego, żeby pozbyć się tego i tego. Ok, z tą gąbką lepszą pozbyliśmy się prawie wszystkiego, oprócz tego tutaj na środku i będziemy używać właśnie naszego scrapera do tego. I tutaj kilka, tutaj takich kilka małych miejscach. Więc użyjemy scrapera. Ok, wysprejowałam trochę z tym masło do piekarnika, żeby nie było na sucho i będziemy teraz scrapować to. Ok, jeżeli wszystko Wam nie wejdzie, musicie użyć syfa, czyli e, wylejcie trochę na tą część, co musicie zeskrobać i użyjcie skrobaka, ale upewnijcie się, że tak mocno skrobacie, e, żeby zeszło i na pewno Wam zejdzie z syfem.
Wiatrakiem, co muszę zrobić, to zwyczajnie myję go syfem i gąbką um, i to wystarczy. Ok, z półkami naszymi metalowymi to wyczyścimy je gąbką porządną i musimy wziąć rękawiczki. Ja używam tych elbow grease, najlepsze są i są um, z rodzaju extra long, czyli dłuższe. Wyczyścimy i będą jak nowe. Okay, umyliśmy już nasze e, ramki do piekarnika, więc będziemy je wkładać z powrotem. Żeby wyczyścić blaszkę z piekarnika, która jest naprawdę bardzo zabrudzona, jak widzicie tutaj, będziemy potrzebować aby dwie rzeczy. A mianowicie to będzie właśnie nasz mister Muscle do czyszczenia piekarników, czyli spray do czyszczenia piekarnika, najlepiej mister Muscle, i folia spożywcza. A potem będziemy skrobać z taką gąbką albo drapakiem jakimś. Nasza blaszka była naprawdę brudna, więc przykryliśmy ją całkowicie, zesprejowaliśmy ją sprayem do piekarnika i teraz będziemy kłaść folię na wierzch. Musimy pokryć ją folią całą blaszkę, odcinki za odcinkami, żeby właśnie nie wysychał nasz spray i nie będziecie musieli za bardzo skrobać później, a blaszka będzie jak nowa. Na najlepszy rezultat najlepiej zostawić ją na całą noc przykrytą folią i zesprejowanym sprayem do piekarnika, do czyszczenia piekarników. Ok, z naszą blaszką zwyczajnie całą noc była płynem przykryta i zdejmujemy teraz naszą folię i będziemy ją czyścić, zwyczajnie szorować.
Ok, pierwsze z Scrubby Mommy, gąbką taką. Wyczyścimy to wszystko mokre i zobaczymy, co zostanie nam i będziemy ze scraperem czyścić resztę. Ok, tak wygląda nasza foremka. Teraz będziemy używać scrapera, czyli będę zeskrobywać tutaj to. Przez to, że <laughs> mam tylko jedną rękę, będę musiała położyć kamerę, zeskrobać co tylko się da i pokażę Wam, co zostało. Ok, żeby nie było sucho, dodałam syfa znowu. Tutaj polałam syfem i teraz ze, zeskrobuję to. Z łatwością odchodzi, bo taki poślizg jest dzięki syfowi. Nigdy nie skrobcie na suchą powierzchnię, bo możecie podrzeć ją i łatwiej dużo schodzi, jak jest mokre, bo tak się ślizga i zeskrobuje się na mokro, bo jest podmoknięte.
Ok, i tak wygląda nasza blaszka, nie do poznania. Wygląda prawie jak nowa.
Do piekarnika i skończyliśmy. Blaszka gotowa i piekarnik umyty.